Dzień dobry kochani, witam Was w drugim odcinku naszej serii Złotego Klubu Książki, Golden Books. I dzisiaj chciałabym Wam przekazać moje przemyślenia po przeczytaniu tej książki. Napoleon Hill, Przechytrzyć Diabła. Autor jest dosyć znany, ponieważ on był przedsiębiorcą i pisarzem i był autorem wielu, wielu bestsellerów, właśnie między innymi bestsellera Myśl i bogać się. Dzisiaj chciałabym Wam przekazać moje przemyślenia na temat tej książki, ze względu na to, że ona bardzo otworzyła mnie na współpracę z moim umysłem. Po prostu. Zawsze, ponieważ wychodzę jakby z mojej przyszłości jakby jogowej i zazwyczaj nie identyfikujemy się z naszym umysłem i raczej odrzucamy te wszystkie nasze myśli w jodze. Tutaj jednak autor wyjaśnia troszeczkę, albo może inaczej, chce nam pokazać inne podejście do współpracy z umysłem. Czyli tak, pierwszą rzecz, jaką chciałabym wyjaśnić, to jest to, że gdy realizujemy swoje cele osobiste, czy jeżeli chcemy na przykład iść na studia, albo kierujemy się jakimś wyborem ścieżki zawodowej, czy powiedzmy rozwojem naszego biznesu, zazwyczaj mamy trzy uczucia. Trzy bardzo silne emocje, które niestety są na dolnej skali wszystkich emocji, jakie są dostępne. Więc tak dla przypomnienia jeszcze. Miłość, wdzięczność, radość są na samej górze. Właśnie lęk, zazdrość, zawiść, smutek są właśnie na samym dole. I teraz tak. A więc autor wyjaśnia nam, że są jakby trzy przeszkody na drodze do naszego sukcesu, a mianowicie lęk, zazdrość i złość. I teraz tak, szczerze powiem Wam, że kierując się dotychczas, kierując się jakby moimi wyborami, zazwyczaj kierował mną lęk. Lęk przed biedą, lęk przed <clears throat> byciem niewystarczającą, lęk przed kompromitacją, lęk przed niezrozumieniem. Po prostu możesz nazwać każdy jeden lęk, na pewno go miałam w sobie. <clears throat> Kolejna rzecz, która bardzo, bardzo negatywnie na mnie wpłynęła, to była zazdrość. Tak, niestety, ale zazdrość jest czymś, Czego nas nie uczą przez całe życie, jak się jej wyzbyć. Zazdrość jest dosyć ciekawą emocją według mnie i ciekawym uczuciem, ponieważ z jednej strony ukazuje nam, że co byśmy chcieli osiągnąć, patrząc na innych ludzi, ale z drugiej strony powoduje, że porównując się, sami siebie umniejszamy. I wtedy dopada nas trzecie uczucie, czyli złość. I złość bardzo często nas blokuje. Czasem, nie mówię, że zawsze, ale czasem złość może być naszym motywatorem. Złość może być właśnie taką siłą napędową, że okej, nie jestem w tym punkcie, gdzie bym chciał, widzę, że mój biznes się nie rozwija tak, jak powinien, okej, zróbmy to, tak? Jestem zdenerwowany, zrobię to i po prostu zaczynasz działać. I właśnie to jest ciekawe, ponieważ jest autor Napoleon Hill stworzył dokładną analizę lęku, dokładną analizę złości i dokładną analizę zazdrości, która jest właśnie opisana w tej książce, więc polecam. I też bardzo ciekawe pojęcie wprowadził, a mianowicie pojęcie dryfowania. Myślę, że właśnie te trzy uczucia bardzo często mają wpływ na to, że nie jesteśmy w stanie wykonać naszych zadań, czy spełnić naszych marzeń, czy po prostu jakby nie kierować się tym naszym sercem ze względu na to, że właśnie się boimy bardzo często. I teraz jeszcze chciałabym tylko taką małą dygresję zrobić odnośnie lęku i strachu, takie rozróżnienie. Lęk jest totalnie bezpodstawny. On nie ma po prostu totalnego, żadnej podstawy do tego, żebyśmy go czuli. Strach z kolei ma. Strach jest to na przykład takie ciarki, gdy oglądasz jakiś film, powiedzmy horror, gdy na przykład wracasz nocą do domu, boisz się, odczuwasz strach, ponieważ wiesz, że twój umysł jakby kreuje pewne rzeczy, ale wiesz, że może się to faktycznie wydarzyć. Lęk natomiast właśnie przed kompromitacją, czy lęk przed oceną, czy lęk przed biedą, czy czymkolwiek jest bezpodstawny, ponieważ właśnie autor tutaj wyjaśnia, możemy osiągnąć wszystko, co chcemy, jeżeli współpracujemy z naszym umysłem. I teraz a propos właśnie tego pojęcia dryfowania. Jest tutaj takie małe równanie, tutaj sobie zaznaczyłam, że lenistwo plus obojętność równa się zwlekanie i to się równa dryfowanie. I teraz tak, Ja rozumiem to w ten sposób, że właśnie te trzy uczucia jak lęk, zazdrość i złość, one powodują, że zwlekamy, że stajemy się obojętni i że stajemy się leniwi. I to są właśnie trzy przeszkody, które naprawdę musimy pokonać, jeżeli chcemy iść dalej. I właśnie zauważcie, że wiele z nas, ja sama byłam takim człowiekiem i czasem jestem nadal, nie ukrywam, że bardzo, bardzo dużo osób ma coś takiego, że bardzo chciałoby coś zrobić, ale za chwilę zaczyna się bać, umysł zaczyna wymyślać wszelkiego rodzaju wymówki i później po prostu stwierdzamy, że lepiej jednak jest usiąść na tej kanapie, być leniwym, być obojętnym, dryfować i zwlekać. Podam przykład z własnego mojego życia. Chciałam być nauczycielem jogi. Poszłam na kurs. Zrobiłam ten kurs i w momencie, gdy skończyłam ten kurs, zwlekałam. Dlaczego? Dlatego, że odczuwałam lęk przed kompromitacją, lęk przed niezrozumieniem, lęk przed tym, że ponieważ mieszkam w Anglii, odczuwałam lęk, że może jednak coś powiem nie tak po angielsku, jak powinnam. Odczuwałam lęk przed tym, że sobie nie poradzę, że są inni ludzie, że jest 1000 nauczycieli jogi na świecie, dlaczego akurat ma mnie się udać? I wiecie co? Pewnego dnia, akurat to za sprawą mojej przyjaciółki, z którą rozmawiałam i akurat miała bardzo, bardzo dobry humor i przekazała mi bardzo dobre wieści. Ja po prostu pewnego dnia wstałam, właśnie napędzona tą jej energią, że odrzuciłam totalnie ten lęk. Wzięłam kamerę, najtańszą jaką miałam, jaką znalazłam w internecie i zaczęłam kręcić moje filmy. Zaczęłam przekazywać swoją wiedzę, zaczęłam oswajać się i właśnie z tym lękiem i przede wszystkim z kamerą, bo nie ukrywam, że też miałam z tym problem, że nie jestem na tyle elokwentna, nie wiem, czy mam coś do przekazania. Po prostu odrzuciłam ten cały lęk. I wiecie, co zrobiłam przede wszystkim? Wstałam z kanapy i zaczęłam to robić. I ta książka jest naprawdę warta polecenia, ze względu na to, że niesamowicie zmienia umysł, niesamowicie zmienia podejście do tego, że właśnie nasz umysł może być naszym sprzymierzeńcem. I tutaj jeszcze chciałam tylko dodać, że jest jakby 7 praw Według niego, które pozwalają nam osiągnąć swobodę duchową, psychiczną i fizyczną. Pierwszą z nich jest precyzja celu. Więc tak pokrótce omówię każdy z nich, aczkolwiek wydaje mi się, że każdy może to zinterpretować według siebie. Więc tak, precyzja celu. Po prostu zastanów się, jaki jest twój cel. Na przykład chcę napisać książkę. Chcę stworzyć kanał na YouTube. Chcę stworzyć biznes oparty, na przykład, nie wiem, biznes z ubraniami, tak? To jest twój cel. Później drugie prawo to jest opanowanie swojego ja, czyli współpraca z umysłem. Czyli to jest właśnie dokładnie to, o czym mówiłam. Czyli jakby ten lęk zamień w działanie. Numer 3 to jest czerpanie nauki z przeciwności losów. Uwierzcie mi, będziecie mieć kłody pod nogi, będą wam kładzone te kłody pod nogi w postaci możliwe, że negatywnych komentarzy albo tego, że ludzie właśnie wam zazdroszczą tego. Może być tak, na przykład, nie wiem, jakiś czas temu miałam problem, że nie mogłam nagrywać filmików, ponieważ byłam chora <clears throat> i miałam bardzo, bardzo dosyć mocne powikłania, więc przez 3 miesiące nie nagrałam żadnego filmu. I to była jedna z rzeczy, która bardzo źle na mnie wpłynęła, ponieważ chciałam to robić, ale tego nie mogłam. Więc moja nauka to była pokora i cierpliwość. Kolejne, kontrolowanie wpływu środowiska, czyli powiązań. Tutaj chodzi o to, że teraz w postaci social mediów, czy też różnych TikToków i tak dalej, to są nasze powiązania. Tak możesz właśnie promować swój biznes i tak właśnie możesz też nawiązać współpracę z ludźmi z twojego biznesu. Więc to jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. Czas. Czyli utrwalanie raczej pozytywnych niż negatywnych nawyków myślowych oraz rozwijanie mądrości. Czyli po prostu myślenie o tym, że nie lękam się albo lękam się, ale działam mimo wszystko, tak? Harmonia. Realizowanie precyzyjnego celu tak, by stał się on dominującym wpływem w twym własnym środowisku psychicznym, duchowym i fizycznym. Myślę, że tutaj autor doskonale to wyjaśnił. I 7. Rozwaga. Przemyślenie swojego planu przed podjęciem działania. Tylko tutaj chciałabym dodać, że żeby ta rozwaga nie zamieniła się w zwlekanie. Ponieważ owszem, przemyślenie swojego planu działania jest bardzo ważne, aczkolwiek może być również powodem do zwlekania, więc tutaj tak, rozwaga. Więc polecam Wam serdecznie tą książkę. Ona naprawdę bardzo dużo wnosi i wniosła w moje życie, więc zawsze możecie znaleźć jakąś książkę z drugiej ręki. Pamiętajcie o tym, że zachęcam Was do kupowania książek, ale z rozwagą, czyli nie musicie kupować nowych. Zawsze możecie znaleźć jakieś w antykwariacie albo właśnie w second handzie, albo zawsze możecie na przykład kupić ją na spółę z kimś i po prostu się dzielić książką, więc jest dużo naprawdę sposobów na to, żeby przeczytać wartościowe książki, więc zachęcam. Mam nadzieję, że Wam się spodobała recenzja. Jeżeli nie, albo i tak, to proszę zostawcie komentarze, tak żebym mogła wiedzieć, co poprawić w przyszłych odcinkach. I dziękuję bardzo za poświęcony czas, za to, że obejrzeliście ten odcinek. No i zapraszam do następnego. Dziękuję bardzo. Sat Nam.